Urodzony w Makowie Mazowieckim. Polityk, politolog, doktor nauk humanistycznych. W latach 2004-2009 poseł do Parlamentu Europejskiego szóstej kadencji, doradca frakcji europejskich konserwatystów i reformatorów do spraw międzynarodowych.
Jeśli chcesz znaleźć źródło, musisz iść do góry pod prąd, przedzieraj się, szukaj nieustępnie. Ono tam jest. To moje ulubione słowa i motto życiowe w działalności publicznej, zaczerpnięte z tryptyku rzymskiego Jana Pawła II. Zachęcam wszystkich katolików do sympatyzowania i wspierania nas, Zjednoczenia Chrześcijańskich Rodzin, bo my chcemy być w przyszłym parlamencie głosem właśnie wszystkich chrześcijan w naszym kraju. Katolicy powinni wspierać te ugrupowania w przyszłym parlamencie, bo my myślimy już trochę dalej. Myślimy w kategoriach roku 2023, gdy będą wybory parlamentarne. Zobaczmy, dzisiaj w Sejmie brakuje formacji chrześcijańskiej, która byłaby w stanie wymóc na parlamencie i rządzących o obronę życia od poczęcia do naturalnej śmierci.
Pierwszy. Bezkompromisowa obrona życia od poczęcia do naturalnej śmierci. Drugi filar. Bezkompromisowa obrona rodziny rozumianej jako związek kobiety i mężczyzny. Trzeci filar. Bezkompromisowe przeciwstawienie się ideologii gender. Czwarty filar. Bezkompromisowe przeciwstawianie się islamizacji Europy. To jest nasz świat wartości, który mamy obowiązek bronić. Nowa islamizacja Europy, o której chcę Państwu dzisiaj powiedzieć, którą widzę z punktu widzenia osoby pracującej w Parlamencie też Europejskim od 2004 roku. Zachód Europy został, można powiedzieć, pokonany po raz kolejny przez islam, tylko w sposób bardziej cichy, bez użycia janczarów, bez dowodzenia przez wielkich wezyrów. To dzieje się na płaszczyźnie politycznej, demograficznej i poprzez akty terrorystyczne. Katedry w ogniu, bo tak zatytułowałem dzisiejsze to moje wystąpienie dla Państwa. Katedry w ogniu, ponieważ widzimy, co dzieje się w zachodniej Europie od kilku lat. Płoną katedry. Miejsca, które swą wymową, jeśli ktoś z Państwa widział katedry gotyckie, na przykład w Strasburgu, one wręcz wystrzeliły w niebo, pokazują drogę, ale przede wszystkim świat wartości, na których zostały zbudowane, chrześcijański świat wartości. To jest Europa. Chrześcijaństwo od 2000 lat jako fundament naszej kultury i cywilizacji. Chciałbym podać przykład, żeby zachęcić Państwa do wysłuchania tego, co powiem dalej. Przykład francuski, żeby nie mówić o wszystkich państwach Unii. 2020 rok, pierwszych 7 miesięcy do lipca. Według Obserwatorium Francuskiego Dziedzictwa Religijnego Spłonęło 9 kościołów katolickich w ciągu 7 miesięcy, w tym 2 katedry. Najsłynniejszy ten przypadek ostatni to katedra w Nantes. Dlaczego tak istotny? Ponieważ dowiedzieliśmy się o sprawcy dopiero z mediów zagranicznych, nie francuskich, gdzieś z drugiego obiegu, jak dawniej w Polsce. Sprawcą był muzułmanin, który w dobrej wierze został zatrudniony do pomocy w katedrze. Natomiast poprawność polityczna, która jest największą trucizną dzisiejszej Europy, nie nakazywała nie mówić prawdy. My dzisiaj w Polsce jeszcze prawdę możemy mówić. Na prawdzie możemy opierać nasze działania, ale uważajmy. Za chwilę może być tak jak w zachodniej Europie, że prawda będzie zakazana i będzie ją można tylko przekazywać szeptem od ucha do ucha.